Kurwa, zablokował mnie śmieć, nie?
Co? O! Co? Ty co widziałeś, Polokso?
Tak, widziałem to.
O kurwa.
Ale go porobił.
Ale cię porobił ciepły. To kurwa łatwo się mówi.
To jest ten wypoczynek. Można usiąść, można całe ten. Książkę poczytać można.
No.
Książkę poczytać można.
Dwa.
Ja pierdolę,
Dobra.
Nie, ale
Kacperek, no!
No co?
nie wierzę. Nie.
No ja pierdolę!
Nie
Ale nie,
Dobra.
wierzę.
no nie, no ale ja pierdolę!
No w chuje, no co kurwa, czemu on to to...
Trafiłeś w niego, ty zjebie jebany.
Znaczy ja, no w chuju chyba.
trzydzieści dwa H P, kurwa, mu zadałeś.
No na pewno.
No trzydzieści, no stoi, kurwa, no.
No gdzie?
No patrz na ciebie.
O! Czemu kurwa był, bo ja nie widziałem nawet.
No krzesłem, kurwa.
To było krzesło? Ja go nie widziałem.
Napierdalałeś do niego.
A ja nie widziałem, że jest krzesło.
Napisz mu, że pierwsza, pierwsza czerwona kartka.
Żółta. Żółta, żółta, potem czerwona.
Żółte to ty masz papier. Znaczy nie ty, tylko Dawid. Znaczy nie ty, tylko Vortez.
Eee, ja mam niebieską.
No to bardzo dobrze.
I to mam, mam ich tyle, że możemy sobie grać w pokera nimi.
Zagramy kiedyś? Ja wezmę swoją.
No pewnie. <laughs> No, ze swoją.
To jest Hide and Seek dwa. No, niejadalna część warzywa, kurwa, respirator.
<laughs>
A nasrałeś?
A, zdarzało się, zdarzyło się w stacyjkę wbić łamaka albo linkę.
Co? A w linkę w stacyjkę? No to ja nie wiem.
Linkę, linkę w stacyjkę.
To ja, to ja nie wiem, jak robocik te Mondeo w
I cegłą.
Kurwa!
Belgii kradł. A Mini Mike był stripteaserem.
Rutyno... Rutynowa kontrola, ty możesz przejebane.
Na pół na mordę postawimy cię pod ścianę. My czeka za ofiarę Magda, Magdalenka pamiętamy.
No, daleko pamiętam.
Dalo, bila, bada, pida, pada, pila, pul, bla, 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 pida, pota, pada, pada, sida, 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 sida,
Dobra, czego ty tego...
Kurwa zajebał frajer.
Proszę.
Wonder if you know how. Znaczy nie, wydałem łączne dwieście złotych z przesyłkami, nie?
Pojebany. Dwieście, wiesz za to, można, za to można kupić? Piwo.
Wiesz co za to, <laughs> bo piwo.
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 No kurwa, tak.
Szybko, szybko. O Boże.
I on coś...
Co?
<laughs>
O, jeszcze gorzej.
Limit! O kur...
Nie, zostaję, zostaję.
O kurwa, ale to...
O!
Ty, ale na to, ale na to można patrzeć.
O, o!
Dobra, trzeba obejrzeć
Gdzie?
Gra mi się, gra, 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 gra mi się wypierdoliła kompletnie teraz.
y, pokadu. Ale masz z tyłu biznes, Slimed.
<laughs>
Aj, aj, aj.
Ty, kamerki tak latające takie kurwa.
Tam wiesz, scenariusz przedmiotu, w sensie, że parę razy w tym samym miejscu stoi i nikt go jeszcze, wiesz, nie znalazł, nie? No to to właśnie ci się tak utrwala takie, wiesz, false, false memory, nie?
Ja po prostu pamiętam, że po prostu...
Hmm.
Kurwa, zobacz, jakie tu masz skiny, tryby i w ogóle.
No, sumą dupy. Znaczy, y, anime, ba- znaczy, kurwa mać. Y... Tak. Dobra.
Mi wystarczy to, że mam V I P a na cały rok i chuj. No, opatrz, samochodzik.
Ja pierdolę. O, dzień dobry.
<laughs>
Zgadnij co, dostałem kar A, w drugim slocie kar B.
No i chuj, masz do wyboru.
A, zg- a właśnie, a zgadnij co, tam wcześniej był widło, e, wózek widłowy, ja nim byłem.
I dłowie.
Widłowiec.
Widło, widłowie.
Już miałem powiedzieć widło.
Dobra, uwaga, Kasperek y, pokazuje wam, jaki ma no, no, nowy dzwonek.
Dobra, poko, no, dawaj, dawaj.
Dajesz.
Tylko czekaj, muszę...
Elegancki masz jakiś? Taki, wiesz, taki, taki wiesz, ci, cipka mokra ogólnie, to, to wiesz, takie sprawy, chłopie.
Y, z- zaraz zobaczysz. Y, no chłopie, czekaj. Tylko muszę to najpierw znaleźć.
Wyrwałem na ten, na ten, na, na ten dzwonek twoją, kurwa, prababcię, chłopie, wiem, co robię.
Y, czemu tego kurwa nie mam w muzyce?
Dawaj, dawaj, rób te dymy, dzwoń tym telefonem.
No halo, gdzie to jest?
Policja przestała dzwonić.
To policja przestała dzwonić.
A, da.
O, słuchajcie, słuchajcie.
Elegancki masz.
Weź to wyłącz.
Bardzo elegancki.
Dzwonię papuga, kurwa, damy.
No to, no to niech se dzwoni, kurwa, o chuj nie odzwonię.
Polok, co debilu! Coś ty zrobił?
<laughs> To aż pobrał, ale kurwa to jest... Nie.
Ja pierdolę, znów mi się prop zbagował, będzie...
Dzień dobry, czy mogę, czy mogę kupić paczkę do gumy Orbit?
Dzień dobry.
Ja pierdolę Poloksa jak to kurwa.
No to, no to poproszę.
O! Y, proszę pana, ale kurwa, ma pan felę, ja pie...
Nie było.
Mogę do...
A zostaw, zostaw, zostaw mnie, proszę, nie strzelaj, proszę, zostaw.
<laughs> On idzie po asortyment i do niej.
To by taką artylerię kurwa wyjebał na śmietnik.
Ale asortyment ma.
Nie, niestety nie mogę.
Tu ma
Y, dzwo,
Bo,
asortyment.
dzwo...
mogłeś zostawić, bo następnie by było drzewo, to bym drzewo
O!
Ty, ale dzwoniła papa Puga i mówiła, że musi się udać, także mm, sorry.
rozpierdalał.
Wracamy. O, strzelają.
Dobra. Koniec tego dobrego.
O!
Jakby Slimeda teraz nie znaleźliście, to ja nie wiem.
Kurwa, ale, ale Polok miał dojebany, kurwa, naprawdę.
O kurwa, ja widzę, czym jest.
Goebbels, kurwa...
Ja go uratowałem.
On mówi, mówiłeś już to.
Naprawdę, słyszeliśmy o tym, że go uratowałem.
O kurwa.
O, fix.
O, trzy,
Tutaj czekamy na C T. Na C T jest meta.
trzy, dobra, trzy, dwa, jeden, stop.
Dobra.
Kurwa! Kurwa! Ostatni jestem.
This, this is the summer of love.
Dobra, jestem kurwa trzeci! Kurwa! A, dobra. A. Kurwa, drift. Ale to nie ma przejazdu! Rondo, rondo!
O kurwa!
Ej.
O!
Oho.
O kurwa.
I, wy, i, i, i wygrał.
Ej, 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 ej!
Ale...
No już nas pizgają teraz. Uciekajcie, chłopaki!
A, kurwa!
Nie.
Six, five, four, three, two, one.
Uciekną nam. Czym jest, czym są, czym są?
Samo... Szafka, szafka, szafka.